Także witam dnia następnego. Eee, także dzisiaj Wam pokażę, co dzisiaj będę robił. E, będę kleił te błotniki, które są pęknięte. No i zobaczymy, co dalej. Jeszcze, e, jeszcze trzeba będzie wyprostować e, to wzmocnienie. Nie wiem, czy to dzisiaj mi się uda, ale no zobaczymy. Dobra, no zderzaczek mamy tutaj już rozpakowany. No niestety jest to inny kolor, bo tu mamy czerwony, tu mamy taki wiśniowy. E, ale zderzak jest, no kurwa, inny. Inny, bo tu są inne halogeny. Ten zderzak był w zestawie, to nie tak, że ja go kupowałem, tylko był w zestawie. Mnie to zawsze śmieszy. Po co wyciągać znaczek? To jest zderzak, przypuszczam, że od jakiegoś handlarza częściami. Na chuj ten znaczek komu jest potrzebny? Po co to wykręcać? Sprzeda go osobno? No to akurat w moim przypadku jest spoko, no bo mam taki znaczek, ale po co to wyciągać? Jakby ten znaczek był coś wart. No jest inny. Ten jest, ten jest od wersji Rip Curl, Curl i chuj. A ten jest od zwykłej wersji. Niby podobne, a jednak inne. Ten zderzak ma takie przetłoczenia. Ten zderzak jest płaski. Eee, no i najgorsze, że halogeny nie pasują. Myślę, że góra Myślę, że góra będzie pasowała, chyba że tu jest przetłoczenie na środku, tu jest na środku. Nie, no to tutaj powinno wszystko pasować. Także no na pewno go założę. No bo nie mam innego zderzaka. No tylko, że chujowo, że, że ten znaczek, znaczy nie znaczek, tylko te halogeny nie podejdą. No lipa. Trzeba będzie... Te halogeny, przypuszczam, podejdą do tego, tak przypuszczam. Tylko same kratki trzeba będzie dokupić. No nic, będę się bawił. Także fajna niespodzianka, że w ogóle zderzak jest. Ale no słabo wyszło, że jednak jest inny. Co do tych lamp, to jeszcze nie wiem, czy zostają, czy wlatują nowe. Nawet nie sprawdzałem cen, ale myślę, że to nie będą jakieś duże koszta.
I co? I na razie to zostaje. Na razie to zostaje. No i, i to prostowanie tego, tej, tego wzmocnienia całego. Lub ewentualnie jak się go nie uda e, naciągnąć, no to trzeba będzie kupić nowy. E, nie jest to drogie, bo używka, jak patrzyłem, w granicach dwustu złotych. No ale wiadomo, koszta, e, jeżeli coś da się naprawić, no to lepiej to naprawić. A nie jest to jakiś element konstrukcyjny, bo podłużnica i cały pas przedni jest nienaruszony, tylko to wzmocnienie, więc no jeżeli mi się nie uda, no bo głównie no chodzi o lampy, nie? Żeby lampy spasowały do błotnika, bo do tego są też przykręcone lampy. Jeżeli mi się nie uda tego fajnie naprostować, no to, to zamówię nowe, a, a to jest tylko, tylko przykręcone. Widzę, że nawet zerwało tam śrubę, teraz zauważyłem. To jest tak dogięło go. Dosyć jest to miękkie, to myślę, że może się to uda zrobić. Przód mamy już całkowicie zdemontowany. To, co Wam ostatnio pokazywałem, no to <clears throat> no to to jest pogniecione. To trzeba będzie prostować. Nie wiem, co z tymi lampami, bo mamy tak, jeden, dwa, nie, bo to jest od klapki, sorry. Yy, Tutaj chyba tylko był jeden zaczep w tej lampie, a reszta jest połamana, więc, więc chyba skuszę się na nowe lampy. Nie jest to jakiś duży wydatek, ale, ale chyba źle to wygląda. Na pewno by się dało to jakoś pokleić, e, na sztukę pozakładać, ale nie wiem, czy, e, czy to w ogóle jest sens e, się tak bawić. Dobra, także dzisiaj próbujemy, e, próbujemy tą zszywarkę. E, te zszywki wychodzą najbardziej optymalnie, e, bo w zestawie w zestawie mamy jeszcze, tamtych nie liczę, w zestawie mamy jeszcze takie, ale one są za małe. Także yy, tymi będziemy zszywać. Najgorzej będzie chyba tu u góry, ale będę musiał lecieć po kolei. Pierwsze sobie złapię tutaj, później złapię sobie tutaj i na każdym rogu, a później będę musiał jakoś to dociskać i, i kombinować. Nie wiem, czy mi się to uda, yy, ale, ale zobaczymy. Mam nadzieję, że będzie ok. Nie wiem, jak was tutaj.
Dobra. Tu mamy maszynę podłączoną. Mamy maszynę, damy może na sześćset stopni. Teraz tak, zszywki wkładamy. Ona tak dosyć luźno wchodzi, ale to chyba o to chodzi, żeby nie była na sztywno. Troszkę twardy ten przewód jest, ale może dlatego, że jest też e, dosyć zimno. Mamy, znaczy zimno, w sumie pięć stopni, ale dobra. Szkoda, że ta rączka jest biała, bo już się brudzi. Nie wiem, jak to złapać, bo strasznie sztywny jest ten przewód. I teraz tak, zimną zszywkę przykładamy. Trzymamy, aż się wtopi. Puszczamy. Lekko ją przekręcam i wyciągamy. Ona jest chyba za mało wtopiona, ale, ale ją można w każdej chwili dogrzać i, i bardziej ją wtopić. Dam może na siedemset stopni, bo te są zero przecinek osiem, one się dłużej nagrzewają. Tu by się przydały ściski. Aha, ale tu jeszcze jest lekko szczelony. To od razu go złapię. Ale niestety nie mam. E, niestety nie mam takich e, ściągaczy, czy jak to tam się nazywa. Ściski dokładnie. Więc będę musiał jakoś tak kombinować, że zapierać ręką. Nagrywa się, w ogóle się nagrywa.
I tam jeszcze wykorzystam tą małą tutaj na, na łączenie. Fajna sprawa. Te takie zszywanie. Zobaczymy, jak jeszcze będzie później na, na koniec, jak to będzie wyglądało od widocznej strony, bo i tak szpachlowanie nie minie. Zaraz zobaczymy. Muszę troszkę oddalić. No, jest fajnie. Ubytek, ubytek jest, także no nie idzie tego tak posklejać, żeby tego nie było widać. Jeszcze będę musiał tutaj samo to zakończenie tą mniejszą zszywką, ale tak to się fajnie wszystko tutaj licuje. To jest dopiero chwycone, także to jeszcze będę to jeszcze będę dokładnie od zewnątrz. No ogólnie e, patrząc, że to wszystko było rozjechane, e, jakby straciło swój kształt, to fajnie udało się to zszyć. Ogólnie trzyma się to wszystko bardzo sztywno. Tu by trzeba było delikatnie przyszlifować, żeby nie było tych, bo tu mamy odprysk lakieru, tu mamy chropowate takie. Może nie udało mi się tego tak idealnie naprawić, ale jest naprawdę według mnie dobrze.
Wszystko tu się pokrywa. Jest ok. Teraz zostało tylko zeszlifować, yy, zeszlifować to, żeby nie było ostrych yy, tych drutów. I tutaj nie będzie nic, no bo tego nie widać, także nie ma sensu. Yy, spróbuję na próbę tę lampę jeszcze jedną yy, pospawać. Pospawać nie, bo to nie jest spawanie, tylko to jest zszywanie. Spróbuję tą lampę yy, zszyć i zobaczymy, jak to się będzie miało. Yy, czy to będzie w ogóle miało sens. I został jeszcze nam jeden błotnik. Yy, także miałem w sumie tego nie kleić, ale pozbierałem te elementy. I tak wygląda zszyte ucho do lampy, mocowanie. Nie wygląda to źle. Yy, druga lampa jest dokładnie w tym samym miejscu. Tamta jest bardziej pęknięta, bo po całej, całe to, całe to mocowanie tu jest rozjebane, także mm, tą lampę kupię. Nie będę jej kleił, bo tutaj nie za bardzo jest jak to pokleić, bo ona jest po całym jakby obwodzie, można powiedzieć, szczelona, zaczynając tu, tu, tu i w koło, także z tej lampy jest nic, ale ta mniej oberwała. Tu jedynie jest takie uszczerbione, ale tego elementu nie mogę znaleźć, więc yy, zakleję to jakimś silikonem, żeby tutaj woda się nie dostawała. Tu jest jakieś jedno mocowanie, ale to nie szkodzi, bo, bo mamy tutaj raz, dwa, trzy, cztery mocowania, także ta lampa będzie fajnie siedziała. E, tutaj kawałek mam, to też to posklejam, żeby już była jakby kompletna. Także tylko tutaj, ale to chyba nawet nie było mocowanie, tylko chyba jakaś taka wsówka e, stabilizująca, jakby to tak mógł nazwać. Więc e, nie jest źle. No poszukam jeszcze tego, tego plastiku, ale wątpię, bo co chwila coś tutaj ruszę, to, to coś spada. To są raczej takie zderzakowe plastiki. No tutaj nie ma nic. I co? I zostanie tylko do wyciągnięcia to. Ja sobie tak jeszcze to bardziej oglądałem. To z tej strony jeszcze jest W miarę, ale z tej strony aż się przyłamało, nawet nie zauważyłem tego wcześniej. Tu jest przyłamane, ale będziemy drutować. E, także chyba w tym odcinku będzie tyle. Chyba że jeszcze mi się uda dzisiaj e, naprostować to, to też e, wrzucę tutaj e, do tego filmu coś o tym prostowaniu. E, zostanie ta lampa do zamówienia. Do Dobra, takie coś sobie wymyśliłem. <clears throat> Tu jest pierwsze to zagięcie, co pokazywałem, zaczepiłem pasem. I teraz e, do tej śruby, którą, która jest przykręcona jakby garaż do betonu, e, tym hakiem zaczepiłem ją, no i zobaczymy, czy to się w ogóle uda coś naprostować. Myślę, że w łeb nie dostanę. Także coś tam się naszarpałem, coś tam podprostowałem, ale, ale tutaj nie mogłem dojść. Dobrze, że ten, że to się da, ten pas przedni e, zdjąć. To jest do naprostowania. Nie dałem rady tego młotkiem. To, sorry. To jest do naprostowania, bo to jest skrzywione. E, sugeruje się drugą stroną, no ale to i tak, e, to i tak musi być proste. Nie, nie dałem rady, bo nie szło tam nic wsadzić. I, i to mocowanie jest zmięte do dołu, a powinno być e, do pionu. Także to będę musiał jakoś wyklepać. To będzie spoko, bo jest odczepione, ale, ale z tym będzie problem. Dobra, takie coś wymyśliłem. Eee, bo nie szło w ogóle tego ucha naprostować, bo ono było w ogóle wygięte, no ale to tak jak widzieliście. I nie mogłem sobie poradzić, żeby to naprostować, no bo nie było dostępu. Tyle, o ile udało mi się puknąć młotkiem, ale to dalej było chujowo. Eee, nie chciałem po tym alternatorze prać, bo dosyć parę razy go stuknąłem, bo nie chciałem go uszkodzić. Eee, ale co? To jest alternator? Nie, alternator jest wyżej. Eee, nie udało mi się dokładnie tego tak jeszcze wyprostować, bo jest tutaj taka szparka pomiędzy, a to oryginalnie było jakby razem e, zgrzane.
Ale i tak jest ok, bo jest już, już w pionie. Eee, tutaj troszkę sobie podspawałem, żeby mi się to nie cofało. Jeszcze tam jest taki problem, że jest ta mastyka cała i nie mam za bardzo czym tam dojść. Spróbuję to tak tyle o ile wyskrobać. Jeszcze gdzieś tu spróbuję podciągnąć to do góry. Tylko że mi się auto już dźwiga. O. Całe auto się podnosi do góry. Eee, ale spróbuję zrobić przymiarkę i, i założyć tak jak jest teraz. Tu już tą blachę mam wyprostowaną. Ona była spoko, bo, bo jest na wierzchu, ale, ale duży problem właśnie sprawiło mi tamto. I, i tutaj jeszcze brakuje. To myślę, że to myślę, że ta blacha myślę, że ona jest już w miarę. To, że jest troszkę tutaj krzywa, to jeszcze ją puknę młotkiem. Myślę, że może będzie ok. No tu już się odsunęło od akumulatora. Eee, tylko tutaj jeszcze brakuje, tam nie będzie widać pewnie. Tu jest, ale jej musiało już nie być, tej śruby. Eee, tu jest śruba mocująca, a z drugiej strony jej w ogóle nie ma. Jak znajdę, dokręcę, tak żeby to było wszystko na sztywno, tak jak ma być. Jak nie znajdę, no to niestety nie dokręcę. Eee, co, robię pierwszą przymiarkę tej, tej blachy. Jak będzie ok, no to myślę, że już będę to skręcał. Dobra, no na dzisiaj to będzie już koniec, bo już się robi późna godzina. Eee, wstępna taka, bez przykręcania przymiarka zderzaka. W miarę, w miarę, powiem wam, że jest w miarę ok. Nie wiem właśnie, czy chociaż tu się spina, bo to będzie tak, bo jest jeden uchwyt, jest urwany, tak jakby błotnik trzyma się lampy i tego nie mogłem znaleźć, gdzieś musiał wypaść podczas stłuczki, więc to będzie gdzieś tak. E, no tutaj na razie na szparę, no to nie patrzę, no bo e, bo z tamtej strony nie jest w ogóle skręcony, ani nigdzie. Tutaj delikatnie trzeba ręką pchnąć, tylko że się wtedy robi tutaj taka nierówno. Powinno być pewnie coś takiego. Więc tak jakby to jeszcze musiało iść w stronę przodu, ale próbuję to ciągnąć i w żaden sposób nie da się tego przeciągnąć. Także może jutro Może jutro jakieś chęci wrócą, bo już nie chce mi się z tym grzebać, bo trzeba będzie to, bo się nie będzie zderzak zgrywał. Zderzak się nie będzie zgrywał z tym, z, z maską. Także trzeba będzie, trzeba będzie jutro kombinować. Jutro jadę po lampę. Używka za dwieście siedemdziesiąt zeta znalazłem. Koło czterdziestu kilometrów ode mnie. Jutro muszę po nią jechać. Eee, błotnik się tak prezentuje. Mi się wydaje, że może nawet nie będę go malował. Nie rzuca się w oczy. Wygląda tylko, jakby był spękany. I... Aha. To jeszcze takie trzeba popasować, bo teraz faktycznie zamknąłem maskę. Chyba że maska się cofnęła jeszcze. Tak, o kurwa. Tylko że maskę jak dam na dół... No może. Zaraz zobaczymy. Błotnik już poskręcałem i wszystkie, mm, wszystkie dziury pasowały fajnie. Także raczej to nie będzie wina z źle spasowanego błotnika. Tylko najpewniej maska. Spróbuję jutro to odkręcić, popuścić i może uda się ją pchnąć. Dobra, no ja już sobie musiałem tutaj ponaciągać, poprzymierzać, ściągać lampy, znowu naciągać. W miarę mi się to udało zlicować. E, nie jest to zrobione perfekt, bo trzeba byłoby kupić... O, ale świeci. Trzeba byłoby kupić nowy pas. Tu mam problem z dopasowaniem. Kurde, nic nie widać. Tu mam problem z dopasowaniem tego błotnika do tej lampy. No i też ze względu na to, że jest złamany tutaj w błotniku uchwyt. Być może by się to jakoś lepiej udało poskręcać. Ale no niestety nie ma tego uchwytu, bo jest łamany i gdzieś, yy, no gdzieś się zapodział. Przynajmniej tutaj w tych szczępach nie było go. Yy, błotniki są poskręcane. Wygląda to całkiem ok. Widać, że jest pęknięte, ale, ale trzyma się to wszystko kupy.
Tutaj z lampami tak samo musiałem kombinować, jest to ponaciągane, ale muszę opróżnić garaż do poniedziałku, więc powiedziałem sobie, że składam to tak jak jest, a jak będę malował zderzak, to w międzyczasie sobie zamówię cały ten pas, podkręcam te lampy i założę go już tak jakby prostego, no bo ten jest jednak, jednak jest lekko pokrzywiony i nie idzie go naprostować. Niby blacha jest cienka, ale jest taka, że strasznie tak jakby, nie wiem, sprężynuje. <clears throat> No ciężko ją tak jakby e, poustawiać, bo na przykład tą stronę ustawiłem fajnie, wynaciągałem, skręciłem lampę, to znowu ta nie pasuje i tak w kółko, także szkoda się tutaj e, siepać. No lampy są poskręcane, ta strona wyszła dużo lepiej. E, tutaj może bardziej widać, e, że było pęknięcie, ale jednak spasowanie lampy do, do całości lepiej wyszło. E, ja już robiłem, znaczy już uzbroiłem ten zderzak, więc jest znaczek, mamy halogeny. E, atrapki do halogenów będę musiał zamówić, no bo tak jak mówiłem wcześniej, te nie pasują. E, I co? E, kupiłem lampę. E, fajnie się ją dało kupić, była wystawiona za dwieście siedemdziesiąt ziko. E, na autozłomie zadzwoniłem tam, e, jednak pan stwierdził, że ktoś, komuś musiała chyba wypaść i się ułamał, e, ułamał się ten e, zaczep, ale i tak jest wystarczająco dużo tutaj śrub, bo jest raz, dwa, trzy, więc w zupełności ona, ona wystarczy, nie musi być tego trzeciego i także zniżył mi cenę na sto pięćdziesiąt złotych, więc spoko. Z takich rzeczy co? No to tak, liczmy zderzak. A w ogóle taki zderzak, taki jak tu był, tylko też nie w kolorze, siedem stówek wołają. Także wydaje mi się, że dosyć chyba sporo jak za Twingo. No ale mogę, nie wiem, może nie ma tych zderzaków wiele. Ten kosztował chyba dwieście złotych. Eee, I co? No także będę go malował na pewno, bo brzydko wygląda. Eee, myślałem, że może nie będzie się tak różnić, bo przez folię widziałem, że jest podobny kolor, ale jednak jest zupełnie inny. Mm, I co? Mamy tak, dwie lampy, pas będzie do zmiany. Także na razie to składam tak, żeby dało się wyjechać. Mm. I co? No i składam. <laughs> Także założę. Tutaj w ogóle nie nagrywałem, bo tutaj właśnie, tak jak mówiłem, duża rzeźba była strasznie. E, tukłem młotkiem, pieprzyłem się, tu w ogóle mi się jeden, jedna śruba ukręciła, ale musi być bez niej. Może jak będę zmieniał ten pas, to wtedy, to wtedy się rozpołowi e, to z tamtym drugim elementem, co jest skręcane.
I jakoś będę musiał chyba nadspawać nakrętkę, żeby to wywalić, wykręcić. No i działam. Pokażę Wam w sumie, jak wyjdzie z tym zderzakiem, jak spasowania. Na pewno maska nie jest spasowana, bo mi się wydaje, że jednak troszkę dalej i tak jest wepchany ten pas, pomimo tego, że go mocno naciągałem, ee, zgrzypiało, trzeszczało, ale co puściłem pasa, to z powrotem wracało na swoje miejsce, więc taka nierówna walka trochę. A też nie chciałem przesadzać z tym ciągnięciem, żeby czegoś nie urwać. Mm, I co? Biorę się do roboty. Zostało w sumie założyć zderzak, przykręcić nadkola. Eee, no i, i chyba tyle na razie.